Witam, witam jak zwykle, niezwykle serdecznie, moi drodzy, na kanale Orention. Ja mam na imię Piotrek i gramy dalej w Fahrenheit. Tak, wielki powrót Fahrenheita na moim kanale. Szukamy tej książki, którą kazał nas, czy poprosił nas o znalezienie jej ten Tao cały, czy Takeo, o Takeo. I cóż, mamy ją teraz na stoliku przed sobą i musimy zwrócić uwagę na autora. To jest De Grutola, Gruttola. Odkładamy ją. I w cutscenie poprzedzającej to wszystko, co się tu dzieje, czy rozmowę z Takeo, czy po rozmowie z Takeo, to chyba było, już nie pamiętam, wskazało nam, wskazane nam zostały trzy miejsca. Czyli tamten stolik na dole, ten stolik tutaj i na tym stoliku sobie sprawdzimy właśnie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siódmy od góry jest De Gruttola, tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty szósty. tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty szósty, to musimy zapamiętać. I idziemy do trzeciego miejsca, wskazanego nam właśnie w tej cutscence. To jest mianowicie tutaj e, biurko na tym podejście. I tutaj będziemy mieli jak gdyby taki rozkład, gdzie te książki w jaki sposób są rozkładane, poumieszczane. I mamy tak, tysiąc siedemsetny do tysiąc osiemsetnego roku mamy na piętrze trzecim, jak widzimy, i od A do E, czyli De Gruttola będzie od A do E, czyli białe. Trzecie piętro, biały dział może, czy biały, nie wiem, sektor o, oznaczony kolorem białym. Dobra, kopnąłem w tyłek Japończyka starego, ale nie zareagował, także albo nie poczuł, albo nie chciał poczuć. Idziemy teraz na trzeci, na trzeci ten podest, trzecie piętro. I tutaj Tyler weźmie sobie książkę, moi drodzy. Weźmie stąd książkę. Mam nadzieję, że to będzie ta. Długo nad tym pracowałem, bo nie zaglądałem do żadnej solucji, żeby sobie nie psuć zabawy. Ja kiedyś grałem w tą grę raz. I teraz gram po raz drugi i... No dobra, powiem wam, że to będzie ta książka, bo już to powtarzam jak gdyby. Zaniesiemy mu tę książkę. Proszę, oto twoja książka, stary. O, jak się ładnie skłonił.
Okay, here's your book.
Oh, great. You found it. Thanks, dude.
What do you want to know about that book?
Przestał już mówić po jap- z japońskim akcentem.
Is it just me or did you lose your accent?
No właśnie.
<laughs> Oh, yeah. That's for the customers. Ah, they love that wise old Japanese master stuff. <laughs> I was born in Brooklyn, man. <laughs> I never been no further than Long Island. <laughs> Hey, I'm more American than you are, man.
I was born in Brooklyn, man.
Can you tell me anything about the book?
Yes, nice edition. Leather cover, looks like one in the Shakespeare series published by Lamarck and Everett, eighteen eighty-four.
Yo, thanks for your help.
No problem. Come by again, okay?
No co nam pomógł, to nasze, nie? Zawsze mnie to roz... Znaczy zawsze. Rozśmieszało mnie to właśnie, że naszukaliśmy się tej książki jak pacany i tyle nam powiedział, nie? Dzieła Szekspira w skórzonej oprawce z osiemdziesiątego czwartego.
As far back as I can remember, I've been frightened by small spaces.
No ta, ze swoją klaustrofobią.
Whenever I'm in a small, confined place, I start to panic.
Boże, jak ja nie lubię tego momentu w tej grze.
I have trouble breathing, and I need to get out right away.
No.
Yeah, you've heard the name. Claustrophobia.
No.
Well, I have decided not to let my fear control me. I decided to try and fight it every chance I got.
Dobra, przestań już, przestań, bo już się denerwuję.
I'm going to stay calm.
Bierz tą kartę.
Everything is going to be fine. I'm going to breathe deeply and walk without stopping until I find the computer terminal.
Mhm. Musimy się dostać do terminala, tam przestawiać szafki i to wszystko jeszcze pod presją jej klaustrofobii. Wyżygam się zaraz. Okej. Wchodzimy tam. I tutaj będziemy musieli ją kontrolować jej... <clears throat> Przepraszam, moi drodzy. Kontrolować jej oddech, żeby nie spanikowała. Proszę, na przemian wciskają, wciskaj A i D, aby wdychać i wydychać powietrze. Staraj się utrzymać wskaźnik na środku. W ten sposób Carla będzie w stanie się uspokoić. Zaraz, jak mam tu iść? Dobra. Czekajcie, bo muszę sobie to przypomnieć. Nie panikuj, Carla, nie panikuj. Okej, teraz to musimy obrócić. Aha, za mocno oddycham. Teraz sobie odejdziemy do tyłu. Okej. Pójdziemy tam. No idź, Carla, zawiesiłaś się. Dobra, dobra, spokojnie, powolutku. I teraz, kurde, co my mamy przesunąć? Najpierw tam. Tak. Pamiętam. No idź.
Dobra, zostaw to. Idziemy tu. Tylko oddychaj, dziewczyno, oddychaj spokojnie, wszystko się ułoży. <clears throat> Tylko że ja gadać nie mogę. Teraz się wycof- wycofajmy się. Spokojnie, spokojnie, dziewczyno. Jeszcze musimy znaleźć, to nie wszystko, jeszcze musimy znaleźć dwie rzeczy. Włącznik do tamtego komputera tajemniczego i kasetę V H S z danymi, z aktami Kirsten czy czegoś tam. No nie, no nie zawieszaj się.
Here's the archive terminal.
O.
I can consult the file here.
Ech.
The saved files are classified by year. The Kirsten file should be in the nineteen nineties. It shouldn't be too hard to find.
No idź już, idź, idź do komputera. No tak, i nie ma światła, prądu.
The electricity's... There's no power to the terminal. Guess there must be a switch box somewhere.
Teraz nam pokaże, gdzie on jest. O, tam jest, tam gdzieś. Za tymi regałami tajemniczymi i wycofujemy. Taka klawiatura, jak Commodore sześćdziesiąt cztery. Skurczę, co tu trzeba było przesunąć? Niech ja sobie przypomnę. Chyba to, bo tu jest jedyne kółko. Oddychaj, oddychaj, dziewczyno. Dobra, przesuwamy. I wracamy. Oddychaj, oddychaj, oddychaj. To jest głupie sterowanie takie bardzo, dlatego tak wycofuję, moi drodzy. Teraz trzymam dwa klawisze myszy i ona idzie do przodu <clears throat> i mogę się rozglądać na boki. Spokojnie. To kółko chyba, ale nie jestem pewien, moi drodzy. Nie. Albo i tak, nie wiem, już sam nie wiem. Oddychaj, oddychaj, lala. Tędy nie. Kurde. Dobra, wycofajmy i podejdźmy tu. Oddychaj. No matko.
It's starting. My hands, they're shaking.
Dobra, przestań.
I'm having trouble breathing. I've just got to stay calm.
Kurde, nie tędy. No to się zawiesiłem.
Can't let the fear get out of control.
Idziemy do tego kółka w takim razie. Teraz spróbujemy pokręcić. O, teraz się udało. Jest przełącznik. Dobra, odwiesiłem się. Oddychaj, oddychaj. Idziemy do przełącznika teraz. No, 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 nie uciekaj mi. No włącz to. Dobra, mamy, włączyliśmy ten terminal. Pójdę tyłem. Bo jak teraz tu zepsuję, to będę musiał to wszystko jeszcze raz powtarzać. Wracamy do terminala. No, tak to właśnie się odbywa. Nie lubię tego momentu.
Okay, good. The terminal works. Now I just gotta find and pull the file.
Tak, no mówiła, że są w latach dziewięćdziesiątych. Czyli to są te dwie ostatnie chyba półki. Spróbujmy to obrócić. I o ile dobrze pamiętam, to powinno być... No, odwróć to. <clears throat> No właśnie na tej ostatniej półce, gdzie... Wow. Gdzie znajduje się ten, to pokrętło. Gdzieś tu. Ale nie jestem pewien, moi drodzy, ale jestem spięty. No, o, luzik. No, oddychaj, oddychaj. Bardziej chyba jestem spięty niż Carla. Z której ona to wzięła strony?
It's starting. My hands, they're shaking. I'm having trouble breathing.
Dobra, wycofamy.
I've just got to stay calm.
Przestań gadać.
Can't let the fear get out of control.
Dobra, idziemy zobaczyć. Włożymy to do tego terminala tajemniczego i sprawdzimy, co to wyjdzie. O, przez chwilę nie muszę pilnować jej oddechu.
Hmm, nothing on Kirsten.
O Boże.
Must not be the right disc.
To nie jest dysk, tylko kaseta V H S. Przynajmniej tak wygląda z daleka. Nie no, wydaje mi się, że tutaj były. Nie można już tu nic wziąć?
No to spróbujmy to.
Here are the files starting with K. Just need to check to make sure I've got the right year on the terminal.
Umrę tu razem z tym, z tobą i z tym terminalem. A może to tam? A, moi drodzy, czekajcie. Bo tu są jeszcze dziewięćdziesiąte i dwa tysiące. Między dziewięćdziesiątymi... A, ha, ha, ha. Weźmy, spróbujmy tym pokręcić. Oddychaj, dziewczyno. Dlaczego nie mogę tym pokręcić? Przepraszam bardzo. No, bo tu jest zestawione wszystko. Oddychaj. Nie no, tego nie obrócę. Żebym spuchł. A nie mogę tu nic wyjąć? Nie. Tak, jeszcze światła nie ma. Prądu.
It's starting. My hands, they're shaking.
Kurde, no gdzie to było? Ja pierdzielę.
I'm having trouble breathing. I've just got to stay calm. Can't let the fear get out of control.
Tak, możesz kontrolować swój strach. Oczywiście, że możesz. <clears throat> Spróbujmy tym pokręcić jeszcze jak się... Już nie mo- <clears throat> nie mogę? To nie wiem, ja wziąłem tą kasetę, czy nie? Bo już nie wiem sam, co ja robię. Coś mam. No właśnie, bo ja przecież wziąłem kasetę, że dlatego nie mogłem kręcić tamtym kółkiem.
Hmm, nothing on Kirsten. Must not be the right disc.
Ojejku. Bo cały odcinek tu spędzimy teraz, oddychając równo z tą Carlą. O. Musimy wycofać się, zawrócić tu. O tu. Oddychaj, oddychaj, niunia. No idź. Bardzo ładnie. Teraz powinienem móc pokręcić tym. Chyba. Tak. Pięknie. No ale nie da się. Coś jest zablokowane. No to pięknie. No to już nie wiem teraz.
Hmm. Coś czuję, że muszę przejść z tamtej strony za te pudła. Dobra, pokręćmy tym.
It's starting. My hands, they're shaking.
Dobrze, to powtarzasz setny raz.
I'm having trouble breathing.
Nie panikuj.
I've just got to stay calm. Can't let the fear get out of control.
Tym pokręćmy teraz. Zobaczymy, czy uda nam się wejść tam, za te pudła. I pokręcić tym kółkiem. No idź, idź, kobito. Oddychaj. Bardzo ładnie, pokręciliśmy. Jakieś z drewna trochę jest to sterowanie, ale poradzimy sobie. Więc musimy zawrócić, oddychać. Teraz tamtym kółkiem pokręcić. Chyba. Nieźle to wymyślili, co? <laughs> Idziemy do tego kółka. Kręcimy tym. Idziemy tu. Teraz powinno się udać, no, pokręcić tym. Ale nie jestem przekonany w stu procentach. Jest. Dobra, to czyli tu będą te akta Kirsten. Tu.
Here are the files starting with K. Just need to check to make sure I've got the right year on the terminal.
Zaraz sprawdzimy, nie przejmuj się. Tylko musimy tam wrócić. Nie panikuj tylko.
It's starting. My hands, they're shaking.
Nie bój się, wujek Orention nie da ci zginąć tutaj.
I'm having trouble breathing. I've just got to stay calm.
Idziemy, idziemy. Nie panikujemy.
Can't let the fear get out of control.
Jak to nie będzie to, to mogę przypadkiem zwymiotować na mikrofon. Przed siebie tak. Pawia takiego.
I think I found it.
No. Nareszcie.
The file is empty. No report, no evidence, nothing.
No, fajnie, świetnie. Mhm.
Wait. Here's the name of the detective in charge of the investigation. Robert Mitchell.
I co teraz? Kim teraz pogramy? Może... Nie wiem, może skończymy ten odcinek tutaj, moi drodzy. Mam nadzieję, że wam się podobał, chociaż nie było tutaj co się podobać. Ale cóż, no kontynuujemy, kontynuujemy Fahrenheita. Mam nadzieję, że go wspólnie skończymy. To jest drugie moje podejście do tej gry. Pierwszy raz mi się bardzo podobała, dlatego postanowiłem ją nagrać jako list, jako playlistę, jako zagrajmy, jako serię na mój kanał. Także dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Zapraszam na kolejne. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.